Siemano widzowie, z tej strony jasinekp. Dzisiaj mamy, yy, dzisiaj mamy challenge, żeby wygrać grę, ale gramy tylko łukiem. Oczywiście zbierzemy sobie golda na łuk, bo od, bo od razu się łuku nie dostanie. Więc Minecraft, ale Bedwars, ale gramy tylko łukiem. Ogółem. Dzisiaj. Okej. Już łuk można chyba kupić. Dobra, to szybko nawet. No widzowie, trudny będzie ten challenge, naprawdę. Będzie trudny. Um, i, I kończymy wtedy, kiedy wygramy. Ale pewnie nie nigdy. <laughs> Jak wygram jedną rundę, to jest naprawdę bóstwo po prostu. Okej, zbieramy ity. S S A muszę sobie rąbnąć. Pyk. Niestety, ale nie wczytał mi się skin i wybrał mi się taki, a tutaj jak zamiast Steve'a, no to niestety jest właśnie... O nie, nie tutaj. Ja bym ogółem podbudował się do innego gościa i bym zebrał garn... Ps, nie wiem, to spacja strasznie mi ścina. Okej. Dobra, nie buduję się do końca, bo i tak widzę, że to jakiś Alex jest, który budować się nie umie. Pewnie taki fajny Alex, że za chwilę mnie, za chwilę zdedam i, i koniec, i, i tyle. Dobra, to będzie tragedia. Chyba, że z tym Alex. A nie, to nie jest Alex. Nie, ten challenge jest dla mnie za mocny psychicznie przecież. Ja, ja nie umiem tak nawalać z łuku każdego.
Nie no, ten challenge jest za mocny dla mnie psychicznie. Nie, nie. To jest za mocny, taki rage pewnie dostał teraz. Że jakiś Stipek nawalał łukiem. <laughs> Chociaż nie jestem Stipkiem, ale tak, tak może to odczuć, że... Nie no, ten film <laughs> to jest tragedia. Samym łukiem go rozwaliłem. Nie, widzowie. Czy ja muszę przepraszać? No chyba tak, chyba muszę przeprosić. To jest tragedia. Jak samym łukiem każdego muszę rozwalać. O, już dwadzieścia cztery złote to już jest le... O! Kupimy sobie lepszy łuk. Pyk. Nie. Widzowie, nie wiem, czy mam psychę nagrywać ten odcinek. To będzie z... będzie ta taki rage pewnie ktoś dostał. Poważnie. Ja, ja przeczuwam ten rage. O, jeszcze moc jedynka, nie. Nie wiem, czy nagram ten odcinek. <laughs> O, pięć to jest chyba, albo sześć to jest nowy łuk. I poważnie, zamiast za te emeraldy kupić se zbroję, to kupimy łuk. Bo cały czas, jak mamy okazję, to kupujemy łuk tylko. Dobra, mamy okazję. Nie, widzowie, ten filmik będzie dla mocnych psychicznie. Będę musiał chyba alert dać. Że ten film należy tylko dla osób mocnych psychicznie, bo naprawdę Ps- psycha siada. I innym ludziom może siąść psycha szybko. Nie no, ja nie wiem. Poważnie, zamiast kupić norm-, normalny, yy, ten, jak to się nazywa? Normalnie coś kupić, to ja będę cały czas z łuku napierdalał. Trzeba mieć mocną psychę, widzowie, na ten odcinek, naprawdę. Dobra. Nie, to jest tragedia. Naprawdę. Źle mi się na to patrzy.
Dalej. Oho, wkurzył się. Nie, widzowie, to jest za mocny odcinek, naprawdę. Nie wiem, ja mogę to przemyśleć, zanim, zanim ja wstawię ten odcinek. No pewnie, że wstawię, ale naprawdę ten filmik będzie alert dla mocnych psychicznie. Nie no, ja nie mogę patrzeć na tych ludzi, którzy tak umierają, naprawdę. Ten film naprawdę. A on się nie odzy- niech się nie odzywa. Nie, to jest dla mocnych psychicznie. Ten film powinien być naprawdę. Bo jak ja patrzę na tych ludzi, którzy spadają, jeszcze musi mnie wyzywać od dzieciaka specjalnie. Specjalnie. Chociaż nim nie jestem. Nie, ten filmik jest dla mocnych psychicznie, naprawdę.
<laughs> Nie, no widzowie, to jest taki moc, za mocny to jest, widzowie. Nie, ja nie umiem tak grać, nie, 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 ja w to nie wierzę w ogóle. Ja z samym łukiem wygrałem. Dobra. To jeszcze, to jeszcze jedna, jedna gra. <laughs> A, a. O co chodzi? O co chodzi, widzowie? Naprawdę, mam nadzieję, że to się nagrało, bo... Nie, naprawdę, nie, nie. Nie no, widzowie, naprawdę. Każdy mnie musi od kidosów wyzywać, bo ja używam łuku, nie. Nie, widzowie, no. <laughs> Kurde. Ja nie wiem, czy chcę nadal to nagrywać. <laughs> Przecież tym łukiem to ja rozwalam każdego, nawet poruszającego się, no. Jeszcze z uderzeniem. <laughs> Miałem najlepszy łuk i chyba zginąłem raz. Tak, raz zginąłem. I siedem kili łukiem. <laughs> Widzowie, ja naprawdę jestem dobrym graczem i nigdy nie używam łuku. No ale no co się nie robi dla challenge'u, no. Kod jeden pięć pięć osiem jeden pięć siedem. Ja nie mogę tego zrobić, no to po co oni to piszą w takim razie? Nie no, widzowie, przepraszam. Ja nie chcę tego nagrywać dalej. Naprawdę. No wiem, że się dla was wszystko robi, ale to już naprawdę jest przesada dla mnie. Nie no, pod tym filmiem przynajmniej trzy, trzy łapki w górę i nagrywam kolejny odcinek. Z takim czymś. Na przykład później tylko na przykład drewniany miecz albo be, bez wełny. Jakiś challenge. W sumie to poczekamy, aż się ktoś podbuduje. Białe są? Nie, nie ma białych. No to git. To, zbiera, to zbieramy sobie. Naprawdę, to będzie alert dla mocnych psychicznie ludzi, którzy są naprawdę pro, pro w Minecraft. To nie polecam oglądać w ogóle.
Ten film jest dla mocnych psychicznie. Będzie taki alert. Obiecuję. Nie no, żartowałem, nie będzie. Bo po co? Przecież i tak każdy to ogląda. No teraz nie robię ninja, no bo wiecie, no. Znaczy speed bridge'a nie robię. Wiecie dlaczego chyba. Nie no, widzowie, dam, dam alert. Obiecuję, że dam alert. Widać, że pomyślał. Oj, super. Dobra, widzowie, ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Trzymajcie się i cześć.